Nie, zawładnął mną. Ta kolacja jest dla dwojga. O, to twoja matka. Dupa wylizana. Jest git.
Potrzebujesz o tym porozmawiać z kimś?
Witajcie, kochani. Na wieczornym nabożeństwie u Ewrona. Ja jestem doświadczony w tym. Wy niewdzięczne szmaty. Ludzie w Afryce mają gorzej. Jezus, co jest, kurde? Czy my idziemy im ruchać matki?
<laughs> Jebanko.
A! Chcę się zabić. Chcę umrzeć. Jezus! Muszę anulować wszystkie dostawy koksu na dziś.
3 miliony euro dziennie.
No to zajebiście!
No to jest gruba faza, nie? Jakby... No to już jest inny poziom, bym powiedział, nie?
Co jest, kurde? Blaszka, co ćpiesz?
Wywalaj!
Do ty szmato jednak! Co ty, Blaszka, robisz? Ja nie...
Czy ja ci kiedyś wyglądałem na zjaranego?
No. Ja pierdzielę, nie chcę, Blaszka, zaczynać tej rozmowy. Chcę tylko wiedzieć, komu rzucić cegłą w mordę. Amfetamina, amfetamina!
Mefedroniarzu.
Ale ty masz towar!
Ale mi prawie ryj urwało.
Niech słowo Chrystus zamieszka w twoim domu. Jadę! Deala za 10 milionów. Ja nie robię zemsty, bo nie chcę mieć problemów z prawem. Nie śpię! Przeszukanie. Pilnujcie. Spalę ten szpital. Co to było? Pyła, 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 py!
Thorek, nie rób mi tego.
O Boże, o kurwa.
No jest jedna rzecz, którą ja potrzebuję teraz od ciebie.
Co ja mam zrobić? Zabić tego typa? Pomocy! Ja pierdzielę! Panowie, tu jakieś konflikty są.